Siema, z tej strony Eleven, a to jest ponownie Layers of Fear. Kontynuujemy naszą przygodę. Oh, dzisiaj będzie troszeczkę krótszy odcinek, ponieważ mogę się nie wyrobić, niestety. Przepraszam za to serdecznie, ale jestem ostatnio masakrycznie niezorganizowany. I staram się to jakkolwiek naprawić, ale mi zupełnie nie idzie. Nie mogę na to, jak się męczysz. Okej, więc ciśniemy dalej. Tylko to nam zostało. I ta creepy muzyczka. Wiecie, na początku jak grałem... O, w mordę! Na początku jak grałem w Layers of Fear, teraz, w tą nową wersję, w tą pełną... pełną edycję gry, to miałem takie, no, troszeczkę tą grę znam, yy, chyba raczej mnie nie zaskoczy. <laughs> Ale w pewnym czasie pokoje się zmieniają i nagle dzieje się staw, którego się totalnie nie spodziewał. No właśnie. Ym, I może, może mnie to zaskoczyć. Tego pokoju chyba nawet też nie było właśnie. Tak. Interesująco się robi. Ponadto yy, interesujący fakt, że... Zaraz wam powiem. Yy, o chłopaku, który budzi się w jaskini, znajduje tam tajemniczy list i pistolet. Podróżuje potem przez różne scenerie, lasy, łąki i rzeki, aż na końcu dochodzi do małego domku, gdzie okazuje się, że po prostu jest wariatem. Gdy był dzieckiem, zabił człowieka, który zamordował jego ojca. W rzeczywistości przez ten cały czas ślinił się w wariatkowie. Rozumiesz? Prosty, ale intrygujący zwrot akcji. Powiedz, czy byłbyś w stanie naszkicować scenarys? Jeśli tak, to podeślę szczegóły. Praca dobrze płatna. Jeśli mogę od siebie, od siebie coś dodać, przyjmij tę robotę. Potrzebujesz czegoś, co pomoże ci zapomnieć o... wiesz, wszystkim. Daj znać jak najszybciej. Thomas Caldwell. Hmm, interesujące. Nie, miałem wspomnieć, że słuchałem właśnie ostatnio... Tam chyba nie mogę przejść, czy tam są jakieś drzwi. Bo nie wiem, czy to jest moja ślepota, czy... Nic tutaj nie widzę. Gra jest strasznie ciemna. Musimy się chyba wrócić, bo tam przez pianino nie przejdziemy. Tak, dokładnie. Słuchałem akurat... Ja chyba poznaję to miejsce. Tam ktoś stoi. Czy to jest to, co myślę? O, hej! Znowu się spotykamy, he? Ale ostatnio to chyba było tutaj bardziej troszkę ostro. Z tego co pamiętam. Naprawdę mam tylko malutkie przebłyski tego, co się działo, ale... Okej.
O tak, te mindfucki. <laughs> Jakie to jest porypane. Jesus, wszystko tu jest zniszczone. Nie, dobra, muszę w końcu wspomnieć o tym, co chciałem, chciałem powiedzieć. Ej, spokojnie. Nie. Hello? O, dziękuję. Miałem wspomnieć, że słuchałem właśnie wywiadu z twórcami gry, z, ze studiem Bloober Team. Gdzieś w internecie przypadkowo wypatrzyłem. Ja tu nic nie widzę! Przepraszam, ja muszę to podjaśnić jeszcze, bo ja nie wiem, czy to jest po prostu to, że mi świeci lampa w oczy, to, że mam monitor ciemny, czy co, ale naprawdę bardzo słabo tutaj widzę. Ja wam materiały podjaśniam trochę na przy montowaniu. Dobra, dostałem klucz. Gdzie ja go mogę zużyć? Ej man! Nic nie widzę! Gdzie mam iść? Pomóż mi! Więc słuchałem tego wywiadu z twórcami gry, z, z tym szanownym Bloober Team i wspominali, że to była pierwsza z ich... O Jezu. O! Okej. To była pierwsza z ich gier w stylu horrorowym, ale że tak powiem, bardzo fajnie im wyszła. Cieszą się jej sukcesem i stwierdzili, że w tej branży czują się dobrze, w tej kategorii gier i będą prawdopodobnie dalej trzymać się... Um, nie zapomnij. Dziewiąty, okej. Okay. Um, że będą dalej trzymać się właśnie gier horrorowych i będą tego typu psychologiczne horrory tworzyć. I myślę, że to jest bardzo fajna rzecz, tym bardziej, że w Polsce bardzo brakuje y, twórców gier horrorowych, tak? A to jest zawsze coś, na coś nowego wpadli, mniej więcej. O! Wpadli na coś nowego. E, może połączyli kilka różnych faktów, ale połączyli tyle różnych faktów, różnych, z różnych źródeł tylu, tyle zaczerpnęli, bo wiecie, każdy z, tam ze studia, jak to wspominali, był fanem czegoś innego. Jedni tam fan, fanem Lovecrafta trochę byli, troszeczkę nawiązań z Amnezji jest, troszeczkę nawiązań z jakichś innych książek, takich horrorów. Um, I tych nawiązań jest tyle, że one razem tworzą jedną całą spójność, która wcale nie jest czymś zerżniętym i czymś, co już kiedyś było. I to jest bardzo fajne i myślę, mam nadzieję, że jeżeli będą robić dalej horrory, to to się dalej zachowa. piętnastego września dzisiaj znalazłem więcej notek. Były gorsze niż poprzednie. Najsmutniejsze jest to, że zgadzam się z każdym słowem. Oj. Dobra, te drzwi były wredne. Wiecie, jak już tak idę przez tą grę i na przykład te drzwi mi pizły na twarz, to sobie przypomniałem, ale przed tym faktem nie pamiętałem, że takie coś nastąpi.
Twórcy też mówili, że było jakieś siedemdziesiąt pokoi w wersji Early Access, a teraz jest ponad sto pokoi. I niektóre prze-, przelosowali, zmienili ich mechaniki, żeby gra nie była taka sama, żeby nie było tak, że ktoś przyjdzie z Early Access, włączy nową grę y, i będzie miał to samo doświadczenie, tylko tu będzie coś nowego. I to jest prawda, jest coś nowego. Niewdzięcznicy, nie. Ja się bałem na ten obraz spojrzeć, ale wiecie co, ja chyba teraz jestem troszeczkę ślepi głupsy. Chyba teraz jestem troszeczkę bardziej odważny, żeby na to spojrzeć. Okej, głos mi się zajmuje, nie. Ten, obra- ten obraz jest tak sam w sobie creepy. To jest masakra. Przerażający jest. Jakby mi tutaj jeszcze ta morda gdzieś wyskoczyła na serio zaraz za tym obrazem, jakbym się na niego dłużej popatrzył. Ja bym się zesrał. To chyba słychać po moim głosie, jak się załamuje. To jest... To jest coś strasznego. Są pewne rzeczy, które przerażają mnie bardziej niż zwykłe rzeczy. Na przykład, przykładem dobrym są horrory takie rozpikselowane. Jest taki horror Seven Days. W niego grałem sam. Gra mnie tak przerażała, że nie byłem w stanie wydusić z siebie żadnego słowa. Nie byłem w stanie się ruszyć, bo bałem się. Gra jest taka, to jest taka bardzo niskopoligonowa grafika, kanciaste rzeczy, duże piksele na ekranie, dużo mgły, mała widoczność, bardzo prosta grafika, ale zarazem straszna i minima-, minimalizm dźwięków, jest wszędzie cisza. Ja się tak tej gry panicznie bałem, że to jest masakra. I są właśnie tego typu rzeczy, których nie potrafię czasami sprecyzować, ale są one dla mnie tak przerażające, aż nie potrafię tego opisać. Wiecie, jumpscare jumpscarem, to człowieka wystraszy, pewnie. Nie zawsze oczywiście, tak? Jeżeli... Tu czuję się niepewnie, ale coś, co wpływa na psychikę, jest najgorszym rodzajem horroru. What? Pamiętam to, ale to nie było w tej części gry. Hello? Kolejna notatka. Szanowny panie, jeśli mam być szczery, nie zaskoczył mnie pański list. Wielu kolegów informowało mnie, że prosił ich pan o poradę w tej kwestii, o ile jest dla mnie w pełni to... O ile jest dla mnie w pełni zrozumiałe, iż pacjenci chcą zasięgnąć opinii innego lekarza, o tyle sądzę, że opinie szesnastu lekarzy powinny panu wystarczyć. Niemniej jednak z całym szacunkiem dla pana oraz pańskiej żony, dokładnie zbadałem państwa przypadek i muszę zgodzić się z moimi kolegami po fachu. Mimowolne skurcze mięśni nie są czymś niespotykanym w przypadku pacjentów, którzy doznali oparzeń tak rozległych, jak pańska żona. To, co określa pan mianem koślawego uśmiechu bądź niepokojącego skamlenia, przy czym wiele osób mogłoby uznać te określenia za krzywdzące, mogą być w, istotny, w istocie objawami uszkodzenia. Przepraszam, muszę wyciszyć sobie ten dźwięk, bo mnie wnerwia. Wam pewnie też wyciszę, bo cały czas ten telefon gra, jeżeli nie wiecie. Cały czas ten telefon taki wrócony i wali mnie w uszy.
Yy, przy czym wiele osób mogłoby uznać te określenia za krzywdzące, mogą być w istocie objawami uszkodzenia nerwów. Yy, pozostałe zachowania, o których pan wspomina, zdają się być objawami, które yy, nie tyle natury fizjologicznej, co psychologicznej. Stres pourazowy jest powszechnie znanym zjawiskiem i w tym przypadku nie ma się absolutnie czego wstydzić. Odnosząc się do pańskiego żądania naprawienia żony, <laughs> naprawienia, musi pan zrozumieć to, że to, przez co przeszło, nie może zostać poprawione jednym prostym zabiegiem. Będzie to długi i żmudny proces wymagający pańskiej siły i wsparcia. Proszę skonsultować się ze mną bądź którymś z moich kolegów, jeśli zdecyduje się pan na przedyskutowanie długoterminowego programu rehabilitacyjnego. Z poważaniem doktor Robert Richards. Kolejny pierdolony konował. Okej. Okay. Mogę odciszyć dźwięk. Ten telefon tak sobie cały czas grał do tej pory. Okej, to jest coś totalnie nowego. Tego, tego na pewno nie było. Jest... Krążę w kółko! Mogę to wyłączyć, cholerstwo? O co chodzi? Krążę w pętli. Muszę coś z tym telefonem zrobić najwyraźniej. Nie rozumiem, co ten głos mówi. Proszę mi pomóc! Co mam zrobić? Co mogę uczynić? Może mam olać ten zegar, nie patrzę się na niego. Biegnij po prostu, idź przed siebie. Nie rozumiem. Co powinienem zrobić? Halo! Pomocy! Coś z lampą może? Może kolejna notatka jakaś? Czy ty, tym razem to jest zamknięte? To jest dokładnie ta sama notatka. Może się muszę wrócić, może pójdę w drugą stronę. O kuźwa, ale...
Hello? Yes. Yes. What? What fire? Oh, God. Is she... Which hospital? I- I'm on my way.
I to jest zajebisty motyw. Coś, co było w Early Access, ale przedstawiony w zupełnie inny sposób. Teraz jest przedstawiony w tak zajebisty sposób, że to jest magia. Trzeba było cofnąć się, nie iść, iść w drugą stronę, żeby odwrócić, że tak powiem, czas, bo przedtem wszystko leciało od tyłu. Zajebisty motyw. I teraz mam iść dalej w tą stronę, czy powinienem się wrócić? Chyba już ten, tutaj. Tak. Jakie to jest zajebiste. Niepo, niespokojne wspomnienia. O! Co to było? Chyba się boję, mamo. O! To troszeczkę pamiętam. Trzepoczący horror. Cicho. Nieustannie trzepoczą. Jedzą inne szczury? To to chyba troszeczkę inne szczurowate stwory, połączenie szczura i nietoperza. Um. Okej. Okej. Rozejrzyjmy się tutaj, póki wszystko stoi po tej właściwej stronie. Szukajmy różnych rzeczy, które możemy tutaj... na które możemy się natknąć. Od tego, co znajdziemy, zależy to, co potem nam się pojawi. Wiem, bo grałem dwa razy w Early Access i dwie różne rzeczy mi się pojawiały. W zależności od tego, co zebrałem. Mamo! Pomocy! Chyba komuś coś się stało. To jest niepokojące. Niecodzienne zjawisko. O, winda. Hej! Ostatnim razem pojechaliśmy w górę, z tego co pamiętam. Zastanawiam się, czy znowu możemy iść w górę. Czy, czy od tego, jak naciśniemy, zależy to, w którą stronę pojedziemy? Nie, możemy tylko w jedną stronę jechać, okej. Tu jest wyjście u góry windy. Czy ja będę musiał z niego skorzystać?
W każdym razie jako twój prawnik radzę powstrzymać się od wszelkich nieostrożnych działań. Innymi słowy, nie rób niczego głupiego. Wciąż mamy szansę na wygarnie... na wygranie tej sprawy. Możesz mi wierzyć lub nie, ale wyciągnąłem klientów z większego gówna. Lepiej jednak, abyś nie brnął w nie bardziej. Proszę, daj sobie na wstrzymanie i nie wychylaj się przez jakiś czas. Pozwól mi odwołać się od decyzji sądu. Ten pracownik socjalny ewidentnie się na ciebie uwziął. Możemy to wykorzystać na naszą korzyść, przedstawiając cię jako ofiarę systemu. Mąż w żałobie, tymczasowo niepoczytalny, do tego nadgorliwy urzędnik. Proszę, zaufaj mi, to najlepsza opcja. Zważywszy na to, przez co przeszedłeś ostatnio, wydaje mi się, że mamy jakieś pięćdziesiąt procent szans na wygraną. Oczywiście pod warunkiem, że przestaniesz udowadniać wszystkim, iż totalnie postradałeś zmysły. Tak więc proszę, żadnych więcej wybuchów, koniec z opowiadaniem głupot dziennikarzom, a najlepiej w ogóle nie pojawiaj się publicznie. Ciągle możesz odzyskać swoją córkę. Tego nie było! Porzuć nadzieję, póki jeszcze możesz. Co z córką to jest plot twist i to ostry. Dziwny pokój, mam wrażenie, że on, on nie jest taki sam sobie, coś w nim możliwe, że było, a to pominąłem. Seems legit, tak, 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 to jest bardzo bezpieczny pomysł, żeby tutaj wejść. Z- zaraz mi coś wydupi na ryj. Czy to krew? Mm, ciężko powiedzieć, bo jest ciemno. To chyba nie jest krew, jeszcze nie jest czerwone. Czy to miało się całe napełnić? Niech to się całe napełni, zobaczmy co, się, co z tym się stanie, jestem ciekaw. To tak, tak, tak sobie po prostu to tutaj nie jest. Nie, to się nie napełni całe. Możliwe, że od tego, że, że przełączyliśmy ten kran, zależy jakaś decyzja, ale... Ciężko mi powiedzieć. Tutaj tędy nie mamy szans przejść, tak? Mamy szansę przejść, mamy dwie drogi. Albo możemy wejść tutaj i się wrócić. Tak, możemy wejść tutaj i się wrócić. Więc zeksplorujmy tutaj tyle, ile tylko się da. Spuśćmy wodę. Nie, nie za... Okej. Dryfujące paskudztwo zatyka kanalizację, futro w wodzie. Nie dla mnie kąpiele. Te szczury to tylko wytwór twojej wyobraźni, prawda? Ja już nie pamiętam, coś było z tymi szczurami chyba, ale... Nie pamiętam tego, co się działo dokładnie w tamtej grze. Nie ogarniam do końca fabuły tego, co następowało w Early Access, po czym i jak to było.
Okej. To było dość proste. Myślę, że jakaś figurka stoi. Zakładam, że tam coś musiało być, ale chyba tego nie widziałem. Krążymy dookoła przez te same pokoje. Te, czy to jest to samo pomieszczenie, tylko że jest zrujnowane? Bardzo możliwe. Zamknięte. Włączenie światła tutaj nam nie otworzy drzwi, ale czuję, że zaraz mnie gra czymś zaskoczy znowu. Lustro. Ciekawe, że mogę siebie samego zobaczyć. Nie, dalej zamknięte. No to coś kojarzę, że tutaj był jakiś lekki mindfuck. Aha. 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 Ja, perfect. Wow, okej, to jest interesujący efekt. Definitywnie miesza z głową. Ale się creepy zrobiło. Uwielbiam ten klimat i naprawdę za tym się stęskniłem. O, to jest piwnica. Tutaj, gdzie byliśmy. To chyba się jakieś chore gówno zacznie odwalać, z tego co pamiętam. Yeah, right. To pamiętam, mniej więcej. Nie jestem pewien, co się dzieje teraz.
I needed to remove the flesh from the bone. At first I was lost as to how, but then I sawed it off with a handsaw, boiled it, then put the bone in a mortar. I had to get one, obviously. This was not something I'd done before. Finally, I mixed the dust with some white paint. It made for a lovely undercoat.
Yeah. Wybacz, gościu, ale jesteś psychiczny. Co straszniejsze, to ja tutaj jestem psychiczny. Ja jestem psychiczną postacią w tej grze. A może nie? Może to tylko ma tak wyglądać. Ale nie, coś ze mną definitywnie jest nie tak. Tego się nie da zaprzeczyć. Są no, nasze znaleziska, więc raczej nic nowego tutaj nie znajdziemy. Więcej kartek ze szczurami. Są wszystkie kartki dotyczące szczurów, szczurów, które możemy znaleźć pewnie, tak zakładam, na to wygląda. To są nasze obecne stany zapisu. Ja nienawidzę nawet teraz, zagubiony, osamotniony, bezradny, zawsze będziesz groteskowym nieporozumieniem, dokończ go. I kolejna warstwa, co tutaj się kryje? No, nabiera to coraz dalej kształtów, ale dalej nie wiemy, co to jest. Cóż, przekonam się w następnych odcinkach. Dobra, jest to na tyle na ten odcinek. Dzięki wielkie za obejrzenie i tak jak zawsze, trzymajcie się, do zobaczenia w następnych. Na razie.